Lubię być po prostu głodna. One są biodegradowalne. Pora pożegnania. Tak jakby chyba wyczuł, że o nim mówię. Możesz się tak nie zachowywać. Liczyłaś ile hajsu?
Nie, nie policzyłem.
Hej, dzień dobry, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Zapraszam na nowego vloga. Dzisiejszy dzień zaczynam od zrobienia makijażu, jak praktycznie codziennie, w każdy dzień roboczy. I za chwilę odpalę moje nowe lusterko Venus Pro od EASEHOLD. Ja mam od nich lustro, takie mniejsze, którego używam ponad rok. Ono ma 3 tryby podświetlenia. Jakościowo to jest po prostu igła, jest niesamowite. Także zaraz zobaczymy, jak to większe lustro będzie wyglądać. I co? Otwieramy! To wszystko jest świetnie zapakowane. Także już składam. To prawda, mam tutaj lustro przy toaletce, ale ten kąt, przy którym robię makijaż, jest mega ciemny, dlatego miałam właśnie tamto lusterko. I teraz wam pokażę, jak ono wygląda zapalone. Tu jest guziczek. I tutaj sobie zmieniamy tryby światełka. Takie ciepłe, zimne i takie przygaszone. Cudowne jest to lustro. Słuchajcie, ja mając to lusterko, bardzo dawno temu je od nich dostałam. Potem naprawdę dużo dziewczyn je kupiło i widziałam, że też na YouTubie sporo dziewczyn się skusiło na Easeholdy i wcale się nie dziwię, bo są cudowne. Zobaczcie, tutaj możemy obrócić w każdą stronę. No to jest tak wygodne. Szczególnie jak macie jakiś kącik do malowania, nie macie takiej tradycyjnej toaletki, albo macie samą konsolę. Ja właśnie chcę zmienić tę toaletkę na konsolę, więc to będzie idealne. Ale mnie to fajnie. Zobacz, jak mi to oświetla, jak mi się twarz zmienia. <laughs> To naprawdę, no na maksa wam polecam, bo mam przetestowany ten sprzęt. On jest po prostu świetny. Także mam dla was kod 15%. Na dole będą wszystkie informacje, a ja się biorę za makijaż, ale się jaram tym lusterkiem. I tutaj mamy dwa różne powiększenia, razy dwa i chyba, nie, to chyba jest powiększające. I jeszcze od nich w zestawie dostajemy takie małe dodatkowe lusterko, które możemy tutaj sobie przyczepić i widzieć na przykład pryszcza z bliska i kabelek do ładowania. Także uwielbiam. Jest jaka wielka twarz.
Do it bigger than my foes, all them indeed. I just bought a O's just to kill my lows.
Chciałabym powiedzieć, że pędzę do Kosmetykomanii, ale póki co stoję w delikatnym korku. To jest bardzo dziwne, że okres wakacji, czyli czas, w którym rodzice nie wożą dzieci do szkoły, w innych miastach jest jakby luźniejszy na drogach, a u nas zawsze są korki. Ale to też dlatego, że dużo remontują, więc będzie lepiej. Zrobiłam sobie taki makijaż. Użyłam palety Afektu, tej nowej Secret Beauty chyba ona się nazywa. I mam sukieneczkę Lagru, okulary Guess. Tak. Także jeszcze chwila i będę na miejscu w Kosmetykomanii na nagraniach. Zostałam na chwilę sama, więc pomyślałam, że się do was odezwę, bo się stęskniłam. <laughs> I tak, lampy już pogaszone, praca zrobiona, filmy zmontowane. Można jechać na jakieś jedzonko, bo jestem mega głodna, dzisiaj niczego nie zabrałam. I znowu mam bardzo długą lukę żywieniową, ale ja tak lubię. Lubię być po prostu głodna. Kiedyś nie znosiłam, bo od razu mi bolała głowa, a teraz jakoś inaczej, lepiej po prostu to znoszę. Więc nie zmienia to faktu, że już obsesyjnie myślę o jedzeniu. Dobra, poczta odhaczona. Musiałam skoczyć na pocztę po drodze. To ciężkie?
Nie, jest okej.
Moja pomocnica tutaj pomaga mi ogarnąć zakupy. Zaraz wam pokażę, co kupiłam w ekosklepie, bo dawno nie było takiego holu. I byłam też w paczkomacie odebrać moje kawy i złapałam kuriera z dużym zamówieniem z Mango, bo była fajna proma. 20% na wszystkie rzeczy już przecenione. Także kupiłam i garnitur, i jakieś koszuleczki, naprawdę dużo rzeczy. Więc na pewno nagram ten film niedługo. Zapraszam wszystkich na mój ulubiony typ haula, czyli haul spożywczy. <laughs> Konkretyzując, ekologiczny. Zakwas z buraków to jest zakwasownia nasza lokalna wytwórnia wspaniałych, zdrowych rzeczy. Taki zakwas pijemy na czczo, on usprawnia pracę układu pokarmowego, jest wskazany dla kobiet w ciąży jako uzupełnienie diety, osób z niskim poziomem żelaza, bla bla bla. I jest kilka innych wskazań, możecie sobie w necie poczytać, ja co jakiś czas go kupuję. Nektaryneczki, moje ukochane twarogi ze Strzałkowa, ale to akurat dla mojego męża, bo on jest taki bardzo twarogowy. Popcorn bio to jest ten niebieski popcorn. On ma takie inne kuleczki niż zwykły, bez oleju palmowego i jakichś tam innych ulepszaczy. Gołąbki z kaszą jaglaną, myślałam, żeby dzisiaj zrobić je na obiad. To są takie wege, ale zostawimy je chyba na jutro. Cytryna, marchewki, tu nie brałam woreczków, bo po co? I w tym ekosklepie, a byłam w Osowie w Zielonej Planecie, nie ma już folii i nawet zobaczcie na wagę, jak bierzemy ziemniaki czy fasolkę, to właśnie wybieramy sobie takie papierowe. Mam tutaj też mrożony szpinak, bardzo fajne włoskie makarony, trochę droższe niż chociażby Barilla, ale naprawdę ta firma jest świetna. Oni też robią taki bardzo dobry krem czekoladowy, ekologiczny. Jajka, takie włoskie placki, one się nazywają Piadine di Spelta. Ja ich używam, żeby zrobić tak zwane leniwe haczapuri. Jak właśnie nie mam placków haczapuri, to te są ekstra, te włoskie. One kosztują 17 zł. Mozzarella sory z Goliszewa, przepyszna ona jest, po prostu pyszna. Uwielbiam ją. Papryka i co tu jeszcze mamy? I to wszystko. I właśnie odebrałam zamówienie z kawami i często mnie pytacie o to, jakie kawy lubię. I tutaj kolejne moje nowe odkrycie. Włoska firma Vertuzzi. Oni mają certyfikat Fair Trade'u i Fair Trade'a. Trade'u? Nieważne. I zobaczcie, i one są w kapsułkach nie z aluminium, tylko one są biodegradowalne. I kiedyś już kupowałam Lavazzę w takich eko kapsułach, ale ona była pozbawiona smaku, była taka zwietrzała. A te kapsułki oni jakoś tak zrobili, że naprawdę one trzymają aromat kawy i te kawy są przepyszne. Na Allegro je znajdziecie, także jak macie taki ekspres kapsułkowy jak ja, Nespresso, to bardzo Wam polecam. Nie wiem, czy z tej firmy też znajdziecie do na przykład Dolce Gusto, nie mam pojęcia. No i ta kawa, którą poczęstowałam kiedyś Sawcia i od tamtego czasu ją kupuję regularnie. Nochmal ona się nazywa, Chocolate and Cherry, Peanut Butter czy Space Peanut ona się nazywa, już mi się totalnie znudziła. I tu jeszcze nowa na spróbowanie, tej nigdy nie piłam, tiramisu, smak tiramisu. Także po obiadku na pewno sobie przetestuję. Jak się obiada fasoleczka, dobrze?
Tak.
No to dobrze. Ja już ziemniaczki mam tu wstawione. W mundurkach dzisiaj, z koperkiem. I woda też się gotuje na fasolkę, może za mniejszy.
I've been sliding, I've been cutting up.
Dobra, muszę iść do biura, parę rzeczy wydrukować. A tutaj czekają fantastyczne rzeczy właśnie tego pomieszczenia ze sklepu Staples. I będę robić metamorfozę. Nagram ją, myślę, że już jutro. Tymczasem pokażę Wam, jak moje biuro teraz wygląda. Tak to, słuchajcie, wygląda. Podczas pandemii przeniosłam studio nagrań, które miałam w osobnym pokoju, tutaj właśnie do biura. I ten kącik do nagrań jest naprawdę fajny, w idealnym miejscu. Stoi to biurko i lampy. No ogólnie jest naprawdę super, bo tutaj obok mam drzwi, więc jakby siedzę bokiem do drzwi. Ale co się, słuchajcie, stało z biurkiem do pracy? W ogóle zobaczcie to krzesło. Oliwka mi podkradła krzesło z biura i ja siedzę tutaj na takim niewygodnym krześle, więc to jest powód, <laughs> dla którego też postanowiłam coś z tym zrobić i wprowadzić parę zmian. Ale okej, mam piękny widok, ale siedzę tyłem do drzwi. I to według feng shui i według też mojego po prostu realnego samopoczucia nie jest dobre.
Bo no nie mogę się skupić, źle mi się po prostu tutaj pracuje, więc będzie trzeba tutaj coś pokombinować, poprzestawiać. I na tej ścianie jeszcze są takie mebelki. Tu jeszcze stoi odkurzacz pionowy. Także odpalam kompa i muszę parę rzeczy wydrukować. Zobaczcie, nawet jak tu siedzę, to to tło jest takie niepokojące. Mam wrażenie, że cały czas ktoś za mną siedzi. Więc będziemy tutaj przestawiać na pewno meble i parę nowych dodatków się pojawi, które sprawią, że na pewno z przyjemnością będę więcej czasu tutaj spędzać.
You say you dance
Tak ładnie
when you see nothing at all.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale nagrywam jakby na Zoomie, ponieważ już wam mówiłam o tym dzisiaj na Insta. Rano rozmawiałam z Alą z Kosmetykomanii o tym, że to już jest ten moment, kiedy chcę wymienić ten sprzęt, a nagrywam Canonem G7X, ja go mam, nie wiem, z 4 lata, bo już chcę mieć lepszą jakość i no wiecie, no normalna rzecz. Chcę, żeby przede wszystkim wam się lepiej oglądało. Parę godzin później mój aparat się zepsuł. Przestał całkowicie działać, teraz się odpala, ale obiektyw się sam wysuwa i chowa. Także to jest jego koniec. Aparat jest kaput. Pora pożegnania. Tak jakby chyba wyczuł, że o nim mówię. Jutro jadę kupić nowy sprzęt, więc zobaczymy, na co padnie. Znaczy mam już dwa typy. Wypytałam ekspertów z YouTube'a i zobaczymy. Jesteśmy w Sushi 7 na Długim Pobrzeżu.
To które chcesz?
Tutaj było wcześniej Sushi 77, taka sieciówka.
Kampyro.
I akurat to jedno miejsce najbardziej nam pasowało, bo na przykład to sopockie tak średnio.
Z tykwą i tuńczykiem?
Możesz się tak nie zachowywać,
Może być, no.
Maguro.
jakbyś się zamykał w
I co, wszystko już?
Nie wiem.
sobie. On poza kamerą taki nie jest, nie? Także oni mieli tu duży remont,
Może jeszcze jedno.
Dobra.
ogłosili zamknięcie lokalu podczas pandemii albo chwilę po, już nie pamiętam.
A z czym?
No i dosłownie niedawno się otworzyli jako nie sushi 77, tylko sushi 7.
Jeszcze poszerzył.
Także zaraz zobaczymy,
Które?
To albo to.
czy jest wciąż tak smaczne sushi.
Albo może coś... Albo może jedno nigiri weźmiemy.
Ja mam 14 lat, ty masz 14 lat.
Przed tobą tyle.
Wspaniałych rzeczy.
Nie wygląda mi to najlepiej.
Nigiri też, czy nie?
O, kalmar w tempurze.
Możemy wziąć na przykład nigiri
Słodki majonez.
z nigiri z... Nie wiem.
Ciężkie wybory.
Tak.
Ogólnie jesteśmy Januszami promocji, dlatego właśnie się przyjaźnimy, bo oni też są Januszami <laughs> promocji. I u nich teraz jest taka proma od 16 do 18:30, że jak wybierasz sobie te pozycje takie pojedyncze, to masz 50%, a sety, czyli całe zestawy nie są na promocji, czyli bardziej opłaca się wybrać kilka
Może być z łososiem, albo z tuńczykiem, nie wiem, albo z maślaną.
Dobra, Maguro.
pozycji stąd. Wtedy masz taki set, jak dokładnie ty chcesz, a ten zapis.
Zapisuję. Ja już zapisałem Maguro raz.
Policzyłaś ile hajsu?
No? Nie, nie policzyłem.
Got my neighbors staring at me, they think something up. Ain't no catch, young, getting money.
Now. All that they used to bother me be funny now. I'm